Tutaj je znajdzie każde z was, Muminków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach w krąg i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch.
Czekaj, czekaj.
Hejka wszystkim!
Zamknij dobrze.
Hej. Witajcie w tym vlogu w Hiszpanii.
Siemano kolano.
Jesteśmy
Vlog 1.
w Escala.
L'Escala.
No, jest dzisiaj 20 sierpień 2023.
Jest 31 stopni albo 32.
No, to jest Marysia, jestem Nikola i to jest Adam.
To jest Guccio. Guccio.
Idziemy teraz na plażę. Pokażemy trochę widoki i plaża jest z 10 minut od naszego domu, więc fajnie. Teraz sobie chodzimy i pokażę widoki. Widzimy się zaraz. Więc dalej chodzimy i kupimy sobie granity. Pokażemy wam smaki później.
Ja wziąłem mojito.
Próbę testu. Wczoraj już próbowaliśmy. Kupiłam jabłko, które było niebieskie, nie wiem czemu.
Ja wziąłem mojito i truskawka. O, to jest...
No. O, Reksio! Co tam, Reksiu?
Nie, nie dotykaj niczego.
Nie wiem, czy widzieliście. Dobra, to ulice są jakieś takie wąskie. Nie mogę odwrócić kamery, więc...
Ale jest też czerwona droga dla...
No. Kurde, fajnie tu w Hiszpanii. Drugi raz jesteśmy, Adam pierwszy raz, bo pierwszy raz byliśmy w 2010.
Ja...
Adam ma 12 lat, więc... Patrzcie, jaki dom. Tak, ogólnie teraz godzina siesty i jest bardzo gorąco.
I zaraz dojdziemy na morze, tam już widać lekko.
32 stopnie. No, przechodzimy przez ulicę. Tutaj są jakieś sklepy i takie tam.
Zaraz dojdziemy do plaży, jak widzicie, tam już jest plaża. To będziemy, ja będę tam pływał, Nicole będzie tam nagrywała vlogi.
Zrobię fajnego vloga, no.
Marcia będzie się opalała, rodzice będą się kąpali też.
No, zaraz będziemy. A ja w kapciach.
Nicole teraz popatrzy na torebki, co tutaj są.
O, tutaj kupimy granitę. Dobra, wzięliśmy i piszę na nich Have a nice day i enjoy it.
Ja wziąłem mojito i Coca-Cola.
Ja wziąłem Coca-Cola.
Ja wziąłam mojito i Coca-Cola, ona wzięła mixed, więc próbuję mój. A też próbuj. Bardzo pyszny.
Perfekt!
A twój, Marysia? Jak wygląda mixed dwóch?
Na rzadko cola, ale dobra. Ej, to smakuje jak prawdziwa cola.
Ja wolałam tylko jeden pić. No.
Smakuje jak ta prawdziwa cola.
To jest gazowane.
I teraz pójdziemy torebki zobaczyć. To chodźmy.
Tylko pani nie pamięta.
Tylko nie wiem, czy tam nagram. Dobra, chodźmy. Popatrzyliśmy na torby, były tam różne marki. A też uważaj, nie idź tam! Teraz szukamy rodziców i pójdziemy na plażę.
Kupiliśmy dla starego Coca-Colę.
Granity.
Granit Coca-Colową.
No. I ja oddałam mamie mojito, bo wam powiem, że jednak mi w ogóle nie smakował. Wziąłam jak wczorajsze jabłko. Ogólnie inne smaki ani trochę mi nie smakują i nie lubię.
Ja pierwszy raz żyłem w Hiszpanii.
Więc będę brała tylko jabłko, więc inni będą robili próby testu, ja nie. Bo tam jest też Red Bull, truskawka, pastek, jak się mówi po polsku?
Arbuz.
Arbuz, a nie lubię. Lubię truskawkę, ale w granicie mi nie pasuje. Więc będę brała tylko jabłko. A Adam, jaki bierzesz następnym razem?
Coca-Cola. Coca-Cola.
Za 2 dni on mi kupuje, bo ja mu zasponsorowałam, więc on kupuje jakiś nowy, a ja wezmę jabłko. I patrzcie, idziemy na plażę.
O, gorący piasek jest.
O, ja w kapciach.
My jak piasek ci wlatuje do...
No. Zrobię vlogi w wodzie. Dobrze, jesteśmy w morzu. Uważaj, ja też na mój telefon. Ja sobie moczę nogi i piję sobie spoko granity. Poszliśmy do morza. Każdy pije swój granit. O, Adam tam jest. Nie idź za daleko. Ale tu pięknie wygląda. Aż dotąd. Całe morze. I tam dalej jeszcze idzie. 16 godzin, żeby tu być.
Kiedy patrz.
No. Następnym razem zrobimy 2 godziny samolotowanie z autem.
Bo wzięliśmy auto, bo jedziemy do Barcelony.
No a jutro jedziemy do Barcelony, zobaczycie vlog i pójdziemy do AliExpress i do Sephory.
Sephora z zjeżdżalnią.
I zjeżdżalem wejdziemy. I może do stadionu pójdziemy, bo Adaś chce iść do jakiegoś stadionu.
Ja chcę kupić un t-shirt de Barcelony.
Ona chce kupić koszulkę z Barcelony. Nie zgadnę, z napisem I love Barcelona.
Lewandowski.
O, ja jeszcze nie wiem, zobaczę jaki wezmę. Idziemy powoli do Adasia, tylko muszę uważać, żeby telefon mi nie upadł. Nie wiem, czy jest waterproof, ale i tak wolałabym, żeby mi do wody.
Pod wodę?
O kurde.
Siemano kolano.
Wokół mnie, Adam.
Siemano kolano.
Adam, pokaż nurkowanie jakieś.
A nie mam gruntu, to nie można.
Fajnie, tutaj nie ma gruntu, jesteśmy tak daleko wody. Ja nie robię 2 metrów.
Przypadkowo nie widać moich kolan. Nie, nie, nie. To nie.
Płyń, Adam. Co? Cześć. Pokaż jakąś figurę fajną. A, nie chlap mnie! Nagrywam. No. A! Mój telefon może umrzeć. Pokaż jakąś figurę w wodzie, Adam. Już 40 minut pokazujesz figurę w wodzie. A, tyle na to? Coś ci nie wyszło.
Czy to wygląda, że ktoś mnie bije, ja tak spadam.
O, patrz, fala idzie. Upadli. Bardzo fajna pogoda. 29 stopni. I jest godzina siesty, jest godzina 14.
Ja wypiłem wodę, ja chcę.
Ale i tak dużo ludzi jest. Widzimy się później. Idzie Adam, szybko! Muszę ci coś powiedzieć. Dobra.
O, mam, czekaj, nogi wypiję.
Adam, muszę ci coś powiedzieć.
Nogi?
Nie, to nie działa. Chodź tutaj. Muszę ci coś powiedzieć. Widzisz, byliśmy tam po sklepach patrzeć.
Czemu to nie działa?
Nie działa. Słuchaj mnie.
No.
Byliśmy po sklepach i tam były saszetki Rainbow Friends, gdzie można dostać postać specjalną i były pusiaki Rainbow Friends. Musimy tam iść.
Ty lubisz Rainbow Friends?
I był green i go zbiłam.
To był?
Wziąłam greena i zrobiłam tak. I tam byliśmy, ale zapomniałam nagrać, ale byliśmy po sklepach i wam pokażę później. Zrobiłam jakieś takie fajne fotki. Oni wychodzą z plaży. Jak kupimy takie saszetki z takimi postaciami w środku i wam pokażemy na to.
Hej, wracamy z plaży. Jest bardzo gorąco.
Chodzimy na takim chodniku dla ludzi i piję takie witaminy, żeby kurde nie zemdlać.
Metal.
No i Marsza, pokaż co kupiłaś.
Tak.
Aha, no i mam ładne kapcie. Ale już pokazałam.
Portfelik za też.
Ma torebkę i ma portfel teraz w komplecie.
Takie buty. Ale tu ładnie widoki są. I bloki fajne mają. Gdzie domy.
Fajne palmy też.
No o! Musimy dotknąć palmy dzisiaj, ale nie taką domową.
Już dotknąłem.
Jak mogłeś?
Ja już dotknąłem wczoraj. I to jest jak normalne drzewo.
Jak mogłeś to zrobić? No i teraz uważaj na gówno! I zjemy barbecue później. Później pójdziemy na miasto znowu.
Ja pójdę teraz na basen.
No i sobie pójdziemy na miasto i sobie kupimy jakieś rzeczy do jedzenia i do picia. Pójdziemy na wesołe miasteczko.
Tam będziemy jeździli na takich auteczkach i karting.
Co? Ja tam nie byłam wczoraj. O kurde, dobra. No i jutro do Barcelony. A dzisiaj byliśmy w tych... Wybaczcie, a dzisiaj byliśmy w tych sklepach. Więc nic nie kupiłam, bo chciałam później kupić i widziałam kilka rzeczy. Zobaczycie, chcę kupić. I
Marysia i Nikola, one mi znalazły saszetki Rainbow Friends.
no, tak, były saszetki z Rainbow Friends, pokażę wam później.
Humble Stumble.
A niestety, było Stumble Guys, ale już nie było nic tam. Muszą tam dać nowe saszetki.
Humble Stumble.
Więc Adasiem kupimy saszetki i otworzymy przy was. Aha.
Zobaczymy, kto dropnie najlepszego skina.
No i były pluszaki Rainbow Friends też. I dajcie
Subskrybujcie. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę,
łapkę w górę
żeby mieć więcej takich filmików.
filmików. Co ty, wojancim.pl jesteś? Musisz pokazać twoje rzeczy z Wojancim.
Tak.
Później.
Mam dwie koszulki, okulary, czapkę.
To się pokażę później.
I chcę plecak.
To był Reksio. Chciałam powiedzieć, mówi się łapki w górę. Gdzie nie wiem. Miałam pomysł, ale mi zniknął. Łapki w górę i pieniądze na stół.
Jeśli nie subskrybujecie, to
Żartuję.
nie oglądajcie.
To był żart.
Żartuję, możecie subskrybować, jeśli chcecie. Możecie lajkować, ale my będziemy...
No.
Ale jeśli...
Musimy głośniej mówić, bo nie wiem, czy nas dobrze słuchać ogólnie.
No, 100 lajków, 1000 lajków i będzie kolejny taki filmik.
Oczywiście, że będzie kolejny taki filmik, nawet jeśli nie ma lajków, bo go nagrywam jutro. Będzie jeden dzień i jeden vlog. Prawie jesteśmy, tyle chodzimy, kurde. No i teraz Adam pójdzie na basen.
Tak.
My zjemy barbecue i później wyjdziemy na miasto wieczorem.
No kolano. Kolejna część naszego vlogu kochanego. Idziemy teraz do wesołego miasteczka. Tam zrobimy kilka atrakcji.
Pewny?
Tak.
Bo ja nie wiem, czy pójdziemy. No to tam mówię, chyba nie.
Pytałem taty.
A dobra, to fajnie. A tu nasz basen pokaż.
I to nasz basen. Czekajcie, nie wiem, czy widać.
To my teraz idziemy do wesołego miasteczka. Idziemy też pochodzić, będziemy przechodzić obok morza, to zrobimy wam vlog, jak będziemy obok morza.
No i pójdziemy na zakupy, Adaś mi teraz kupi granity, co miał mi kupić za 2 dni, więc fajnie.
No. Bo jednak miałem pieniądze i mogę. Będziemy sobie jeszcze chodzić w Hiszpanii i tam, gdzie jeszcze nie byłem.
Gorąco jest. A brałam tą witaminę wcześniej, obrzydliwe było.
No, nie wiem.
Nie, głowa mnie bolała. To chyba przez pogodę.
Chodź, my idziemy tu usiąść.
O, rykszo tam jest, pokaż.
Tu reksio jest. Pisz, czekaj, nie wiem, czy widać, co pisze. Si us plau.
Pupilek.
No, si us plau. To my teraz będziemy.
Czekamy na innych i zaraz idziemy. O, tu kamienie. Uj, mam suche ręce, muszę krem założyć.
Patrzę. Są takie fajne kamyczki.
Ja chcę granity mojego.
To
Po raz trzeci w tym dniu. Essa.
zobaczymy się jeszcze, kiedy przyjdą, okej? Pa.
Hola.
Hola.
¿Cómo estás?
My nie po hiszpańsku.
A no, zapomniałam.
To jest dalszy ciąg.
Pierwszego vlogu, pierwszego odcinka.
Tak.
Idziemy na miasto.
Idziemy teraz na miasto do wesołego miasteczka, pochodzić do sklepów i tak dalej, i tak dalej.
Dlaczego nogi pokazujesz?
Dalej to samo ubranie, tylko zmieniłam shorty.
Ja zmieniłem koszulkę.
A, tak. Kto co zmienił?
A ja nic nie zmieniłam.
Ja koszulkę i spodnie.
O, ja pokażę wam, co kupiłam.
Ale już widzieli.
Nie teraz.
Nie, portfel.
No, widzieli.
Kiedy?
Widzieli.
Nagrałam już.
Tamten.
Pamiętam.
Kiedy wróciliśmy.
Nie pamiętam.
No, mam materiał.
To my teraz idziemy.
No, patrzcie, jak jestem czerwona.
To będziemy wam nagrywać, kiedy będziemy jeździć.
Ryksiu. Ryksiu.
Albo zrobimy karting, albo zrobimy auteczko takie, albo zrobimy te dwa.
Zobaczy się. Zobaczy się. Hej.
Jestem zły.
A jesteśmy w filmie, bo ktoś napisał SMS-a do taty, napisał, Adaś może zagrać w turnieju w sobotę. A my od razu po sekundzie powiedzieliśmy nie. Adam, jesteśmy wtedy na wakacjach, nie jesteśmy w jakimś filmie. Dobra, powiedz, co wzięłaś.
A ja wziąłem
Mam znowu jabłko, bo moje ulubione. Adaś wziął Coca-Colę.
Coca-Cola Night, Coca-Cola Normal i Coca-Cola.
A Marysia wzięła mojito i arbuza. Dobra, chyba ja nie mogę tu nagrywać. Idziemy sobie po sklepach, a tu, kurde, greena zobaczyliśmy.
Debilu.
Reksio! Reksio! Reksio!
Cicho bądź debilu.
Nie uwierzycie, co znaleźliśmy. Garden of Banks.
Snow Celine.
Slow Celine. A też pokaż Rainbow Friends.
Sheriff Toaster.
Sheriff Toaster znaleźliśmy.
Kupujemy coś, Nicole.
A tu chciałam zbić Greena. Czekaj. Jakby tu go zbić.
Debilu, to cicho, bo cię
Kurde, Garden of Banks jest, musimy kupić.
Dzień dobry wszystkim! Dzisiaj Nicole dotknie pierwszy raz swoją palmę.
Kupiliśmy szeryfa Tostera.
Dla Szeryfa Tostera.
Zaraz przyjdzie.
Poszła z Marysią do sklepu.
Ale to jest taki fake szeryf Toster.
A taki fake 40 zł.
Szeryfka tosterka. Ale zaraz nagram.
Sheriff Boston.
Adaś, jedyny prawdziwy to był Slow Celine. Inny było totalnie fake w postaci z Garden of Banks.
No. Tata, chodź, idziemy.
Więc nieciekawe. Teraz dotknę palmę. Czekajcie, nagram filmik. Wow, aha.
Dziwne są.
Ale giganty, kurde. No spoko. I kupiliśmy szeryfkę tosterkę. Bardzo fajna.
To jest dziewczyna, nie Sheriff Toaster.
Za 10 euro, kurde.
To nie jest prawdziwy Sheriff Toaster, to jest jego żona Sheriff Tosterka.
Ale robią postacie, patrz, Bamban ma bambelinę. Nab-nab ma nabnablinę.
Tam poszedł.
No właśnie.
I idziemy à la foire teraz. Byliśmy w wesołym miasteczku. Było bardzo fajnie. Zrobiliśmy karting i zrobiłem jeden wypadek.
No. My też z Marysią byliśmy. Trochę głowa mnie boli, to było mocne wrażenie. Teraz chodzimy dalej, nie nagrałam tam, bo zapomniałam. Po prostu. Teraz idziemy kupić loda sobie. No i takie buty.
I pokaż morze dla nich. Poczekajcie, zaraz będzie widać.
Okej, wzięliśmy sobie jedzenie, wziąłam hot doga barbecue. Ada z Marysią wzięli pizzę.
Bardzo dobra.
No i wzięliśmy do próby chipsy.
Tak, takie chipsy.
I za darmo dostaliśmy chipsy, co są w mojej torebce.
Takie.
Ale to później zobaczycie. I to chyba ostatni filmik na dzisiaj, bo już jesteśmy zmęczeni, jest 21. Więc tak, widzimy się jutro w Barcelonie. Pa, pa.
Może.
Pa, pa. No oczywiście, że tak. Hej!
Cześć. Siemano wszystkim.
Jednak musimy nagrać, bo kupiliśmy
Saszetki.
bardzo dużo saszetek. Więc zaczynajmy od razu. Adam, ty zaczynasz. Co otwierasz?
Mogę jedną?
Adam ci da jedną.
Czemu ja?
Bo masz więcej.
To ja zaczynam.
A, otwieramy wszystkie naraz.
Ja na końcu.
Mamy 3 Rainbow Friends.
Trzy Rainbow Friends, to zaczynamy.
Ciekawe, co będziemy mieli.
3, 2.
Czekajcie, powiedzcie, kogo nie chcecie mieć, albo kogo chcecie mieć.
Ja nie chcę mieć orange.
Ja otwieram na końcu, bo mam tylko jeden.
Ja nie chcę mieć Greena.
Ja nie chcę mieć orange.
Ja otwieram na końcu, bo...
Ale otwieraj, bo już ty otwierajmy Rainbow Friends.
Nie, bo mam tylko jeden.
A, myślałam.
Kart.
Mam kartę Greena.
Tego nie chciałaś.
Kto to jest?
Kto to?
To jest jakiś zasraniec.
Pokaż. Ma jakiegoś barana, ty baranie.
Mam Greena, nie lubię go. Blue Sawa może być. I mam red.
Ja teraz ja.
Ale karty uważajcie, bo są karty w środku. Ale kto to jest, kurde, ja się pytam. Kto to jest?
Może jakaś stara wersja.
Adaś.
Nie, nie było mi tego.
To jest tak jak masz w Garden fałszywe postacie.
Uwaga.
To jest Opila Bird.
Zostałem Greena.
Otwieram Among Us.
Ja otworzę Stumble.
To kupiłam jako pierwszy.
Ty pierwsza.
Among Us. Nie wiem, jaki będę miała, ale mi obojętnie. Różowy może. Nie widziałam w ogóle, cieszę się.
Pokaż.
Różowy. To jest mój jeden z ulubionych kolorów.
Duży jest. Ej, ale on jest duży. Patrz,
I różowy w
Bardzo.
ręce jak z Playmobila.
karcie.
No. I czapeczka byle jaką możesz mieć, to jest fajne.
I zdobyła kartę.
Patrz już jak z Playmobila.
No.
To nie jest Playmobil, to jest jakby Playmobil, ale to nie jest.
I mam karty. Taki czerwony i taki niebieski. Fajne. Tylko uważajcie, bo są karty, a my...
Masz.
O, i różowy.
Masz.
Bardzo mi się podoba, bo bardzo lubię różowy.
Czapkę masz.
To teraz ja otwieram.
To był najmniej droższy za 3,50, inny za 5 prawie.
Teraz ja.
Stumble Guys, kogo będziesz miał? Nie znam w ogóle.
Czekaj, czekaj.
Pokaż kartę najpierw.
Mam super ten
Babę, którą nie znamy.
cookie
A cię nawet nie widać, Adam.
i ją.
Czekaj, pokażę znowu przy wszystkim.
Ona jest legendarna.
Były.
I dropnąłem jedną małą legendę, ten robot.
O.
Jeśli znacie, to jest ten robot tutaj.
Napiszcie w komentarzu.
Jeśli widzicie dobrze, to ten robot tutaj.
Ale nubek. Ten robot. Ale ten green jest jakiś upośledzony. Teraz Poppy Playtime.
Marysza pierwsza.
Nie na końcu.
Mam nadzieję, że mam Huggy Wuggy niebieskiego.
To Nicole pierwsza. Ja nie chcę mieć...
Otwieraj.
Okej, otwieram przy was.
To jest bardzo ważne, bo bardzo lubimy Poppy Playtime.
Ale Garden of Banban szybciej wychodzi.
Tak.
O, dropnąłem tego, jeśli dasz, tak jak Nicole.
Karty bardzo fajne. Spoilerowo.
Dropnąłem.
Co?
Nie gadaj, że mam tego samego.
Co? Z Nikolą mamy te same karty.
Czekaj, w tym sensie.
3, 2, 1. Ja wiem, kogo mam.
Nie, zamknij oczy i pokazuję w ekranie.
Nie zobaczę.
3, 2, 1.
<gasps> Nie żartuję.
I mam Huggy'ego Wuggy'ego.
Ja mam Poppy!
Ale ja poczułam, że mam Huggy'ego Wuggy'ego, więc się cieszę.
Okej, teraz ja.
Jest super.
Teraz ja.
No pokazuj.
Widzowie, ja mam Poppy, ona ma Huggy Wuggy, a Marysza ma...
Więc idealnie. Kogo masz z Rainbow Friends? Ma inne karty, więc wiemy, że nie mamy tego samego.
Czekaj.
Okej, mogę zgadnąć kolor? Czekaj,
Czekaj, czekaj.
Tak,
nie patrzę na to.
Czekaj, pokazuję.
dotykiem.
To mamy dwa zielone.
Dobra.
A ten zielony jest do dupy.
Powiedzmy, które są najgorsze z tych. Powiem szczerze, że z Rainbow Friends mi najmniej się podoba. Jakiś Opila Bird.
Mi też Rainbow Friends. Bo green jest śmieszny.
Mi się najbardziej podoba, no te dwa najbardziej lubię.
Ja lubię też te dwa.
Tylko nie lubię tej żółtej czapeczki, ale ładne.
Ja też lubię te dwa.
Poppy?
Tak.
No ale mamy Huggy Wuggy i Poppy.
Fajnie.
No. A Marsha ma Greena zasranego.
To widzowie, nie zapomnijcie, żeby lajkować ten kanał.
Nie, żeby dać łapkę w górę, zasubskrybować.
I subskrybować nasz kanał.
I widzimy się jutro na następny vlog.
Widzimy się jutro, jak będziemy jechać do Hiszpanii. Pa.
Ale jesteśmy w Hiszpanii.
Do Barcelony.
Do Barcelony.
Zobaczymy, no. Pa, pa!
To pa, pa.
Pa!